Cześć. Od kilku dni mój samochód gorzej odpala. Zauważyłem, że muszę go dłużej kręcić, a podczas jazdy słychać pompę progową. Teraz sobie go zapalimy. Jak widzicie, dłużej trzeba go kręcić, żeby zapalił. W impie zobaczymy sobie ciśnienie pompy progowej. Jak widzicie, ciśnienie pompy progowej w tym miejscu jest 2,95, a powinno być w okolicach 4. Słuchajcie, zacisnąłem sobie wężyk powrotny za zaworkiem i teraz sprawdzimy ciśnienie, jakie pokazuje INPA w układzie. Słuchajcie, auto odpaliłem. I ciśnienie wzrosło do 4,24, tak? Jak widzicie. Teraz sobie zdejmiemy kombinerki i zobaczymy, jak ciśnienie spadnie. No, od razu ciśnienie spada do 2,25. 2,38. Słuchajcie, zaworek wyjęty. Teraz sobie kompresorem go sprawdzę, przy jakim ciśnieniu zacznie się otwierać. To jest zaworek jednokierunkowy. Przepuszcza paliwo w jednym kierunku. Na kompresorze ustawiłem jedną atmosferę i sprawdzimy, czy zaworek się otworzy przy jednej atmosferze. Zaworek się nie otwiera, czyli na jednej atmosferze ten zaworek jest szczelny. Teraz pójdę na kompresorze, ustawię dwie atmosfery i sprawdzimy ponownie ten zaworek. Na kompresorze ustawiłem dwie atmosfery i sprawdzimy sobie go teraz, czy nam przepuszcza. Jak widać, przy dwóch atmosferach nie przepuszcza ciśnienia dalej.
Ustawię sobie teraz 3 atmosfery i zobaczymy, co się stanie na 3 atmosferach. Na kompresorze ustawione 3 atmosfery i sprawdzamy sobie zaworek. Jak słychać, przy 3 atmosferach zaworek nam zaczyna się otwierać. Pójdziemy teraz na kompresor, ustawię sobie 4 atmosfery i zobaczymy, jak na 4 atmosferach się zachowuje ten zaworek. Kompresor ustawiony na 4 atmosfery i sprawdzamy ponownie. Jak słyszycie, już teraz dobrze słychać, zaworek się otwiera. Sprawdzimy, czy w drugim kierunku przepuszcza. Tu w ogóle nie powinien przepuszczać. Tutaj nie przepuszcza. Jak widzicie na filmie, zaworek do 2 atmosfer nie przepuszcza w ogóle ciśnienia. Przy 3 już to ciśnienie przepuszcza. Także podejrzewam, że powyżej 2 atmosfer ten zaworek zaczyna się otwierać. Nie robię już takich dokładnych testów, bo to nie ma sensu. I na niektórych forach czytałem, że jak się zaciśnie przewód za zaworkiem, na przykład kombinerkami, tak jak było widać na filmie, ciśnienie na inpie wzrośnie do prawidłowego, to znaczy, że zaworek jest niesprawny i przepuszcza ciśnienie. Ja sądzę jednak, że ten zaworek jest sprawny, tylko pompa progowa nie ma już swojej wydajności, jest uszkodzona, przez to nie może wytworzyć odpowiedniego ciśnienia. Ale o tym przekonamy się później. Słuchajcie, filterek z powrotem założyłem. Jest w tym miejscu. Kupiłem nowy filtr paliwa, ale wcześniej sobie zajrzymy do baku, sprawdzimy, czy tam pompa działa, czy nie ma tam syfu jakiegoś. Wykręcimy tą pompę, przeczyścimy tam to wszystko. Później wymienimy sobie filtr paliwa i spróbujemy odpalić samochód. Dobra, odkręcimy sobie tutaj dekielki.
Zobaczymy, co tu się dzieje. To jest strona lewa. Tu jest sam pływak. Z tej strony jest pompa paliwa. Ok. Tu jest pompa. Żeby odczepić przewód, trzeba wtyczkę ciągnąć. Wtedy wychodzi. O! Tak to tu wygląda. Musimy ten dekiel odkręcić. Tu jest zasilanie do Webasta. Tu jest powrót paliwa z układu. Bo z tej strony podejrzewam, że tu jest zasilanie. Ta strona jest zasilanie. Tym przewodem idzie paliwo do pompy progowej. Spróbuję ten dekielek odkręcić. Żeśmy ściągli. Ściągniemy sobie przewody. Drugi ściągnięty. Dobra. Teraz tam jakoś to powinno wyjść. Trzeba to wyciągać delikatnie, bo tam jest pływak, żeby nic nie pokrzywić. O, dobra. Powiem wam, upchane to jest strasznie.
Dobra, pompa wyciągnięta. Kurde, powiem wam, tyle syfu tu na tym jest. Wszystko to czarne. Słuchajcie, patrzcie. Tak wygląda ten filterek. Jest cały, ma pełno syfu, jest cały zatkany. Ja cię nie mogę, patrzcie. Jakieś gluty. Patrzcie. Zaraz tego wyczyścimy, wymyjemy i sprawdzimy, czy ta pompa działa. Tak wygląda filterek po umyciu. Syfu już nie ma. Z czego przedmucham kompresorem i... A teraz idziemy sprawdzić pompę. Dobra, pompę podłączyłem. Włączymy zapłon i zobaczymy, czy działa. Jak słyszycie, jak słychać, pompa kręci. Miejmy nadzieję, że ta pompa będzie chodzić. Pompę skręciłem już do baku. Wcześniej jednak wypompowałem całe paliwo ze zbiornika. Włożyłem tą pompkę, wężyk, odpompowałem to całe paliwo. Kupiłem właśnie nowe paliwo. O, w bańkach. Jak widzicie. Zalejemy sobie świeże paliwo i zobaczymy, czy coś się nam poprawi z ciśnieniem. Dobra, wlejemy teraz świeżego paliwa. Dobra. Na razie wlejemy 20 litrów. Zostawimy tutaj 5 litrów. Ok, paliwo nalane. Teraz wymienimy sobie filterek paliwa. Dobra, odkręcamy ten filtr paliwa. Ściągamy zawleczki.
Odczepimy sobie czujnik. Odkręcimy sobie stary filtr. Zakładamy nowy filtr. Dobra. Filtr przykręcony. Słuchajcie, zdemontowałem sobie jeszcze pompę progową. Podłączę ją na krótko. Tutaj do takiego baniaczka z ropą. I zobaczymy, jak ta pompa nam pompuje. Dobra, ja idę teraz do samochodu, włączę zapłon i zobaczymy, jak ta pompa pompuje. Jak widać, pompa bardzo ładnie pompuje. Słuchajcie, podłączymy sobie pompę jeszcze bezpośrednio pod zbiornik paliwa. Wężyk sobie podepniemy tutaj. Załączymy zapłon i zobaczymy, czy jest takie same ciśnienie, jak było, gdy pompa zasysała sobie sama z baniaczka ropę. Idę do auta, włączę zapłon, podłączę wężyk i wszystko zaraz sprawdzimy. Dobra, pompę podpiąłem już pod zbiornik paliwa. Wężyk schodzi do pojemnika. Idę, włączę zapłon i zobaczymy, co się dzieje. Słuchajcie, pompa jest włączona, no ale widzicie, że te paliwo leci bardzo słabo. Czyli ta pompa w baku jest uszkodzona, jest bardzo mało wydajna. Nie wytwarza ciśnienia ta pompa w baku, przez co paliwo, jak widzicie, Wolno leci. Także do wymiany jest ta pompa w baku. Pompa progowa jest dobra. Słuchajcie, zamówiłem sobie na pewnym portalu wszystkim znanym dwie pompy. Jedną do baku, drugą progową. Stwierdziłem, że wymienię te dwie pompy na nowe. Niestety pompa do baku przyszła już używana. Była cała zasyfiona, więc ją odesłałem. Pompa progowa przyszła oryginalnie zapakowana, więc pompę progową zostawiłem. Sprawdzimy sobie ciśnienie na starej pompie teraz. Później podłączymy tą nową pompę, zobaczymy, jakie ciśnienie na nowej pompie. W związku z tym, że nie mam tej pompy do baku, podepniemy sobie pod bańkę z paliwem pompę progową, odpalimy samochód, zobaczymy, jakie jest na impie ciśnienie, czy wzrosło, czy auto będzie palić. Stara pompa progowa podłączona do baniaczka z ropą. Idziemy, zapalimy samochód i zobaczymy, jakie wytwarza ciśnienie. Słuchajcie, włączyłem zapłon i chciałem zobaczyć przed odpaleniem samochodu, jakie wytworzy ta pompa ciśnienie. Jak widzicie, wytwarza 3,5 bara. Spróbujemy teraz uruchomić samochód, zobaczymy, czy będzie nam odpalał. I chcę wam pokazać, jak teraz chodzi cicho ta pompa progowa. Wcześniej strasznie wyła, tego nie nagrałem na filmie, ale włączymy zapłon i zobaczymy, czy wyje, czy nie wyje. Słuchajcie, pompy w ogóle nie słychać. Pompy paliwa w ogóle nie słychać. Odpalimy sobie teraz samochód. Jak widzicie, zapala bez problemu. Ciśnienie na pompie progowej po uruchomieniu wynosi 3,5 mbara. Zaraz podłączymy drugą pompę. Tą nową, co kupiłem, zobaczymy, jakie ciśnienie na drugiej pompie. Ta nowa pompa, którą kupiłem, właśnie sprawdzałem jej specyfikację. Producent podaje, że powinna wytwarzać ciśnienie 3,5 bara. Podłączymy ją do samochodu i sprawdzimy w impie, jakie wytworzy ciśnienie. Nowa pompa podłączona. Sprawdzimy ją tak samo pierwsze na zapłonie, jakie wytworzy ciśnienie. Później uruchomimy silnik i zobaczymy na uruchomionym silniku. Dobra, włączamy zapłon i sprawdzamy ciśnienie pompy na zapłonie.
Jak widzicie, ciśnienie 3,5 mbara. Teraz odpalimy samochód. Zobaczymy na odpalonym. Silnik odpalony. Ciśnienie 3,59, 3,6. Zobaczymy, jak obciążymy silnik, jakie będzie ciśnienie. Jak widzicie, ciśnienie pod obciążeniem spada, ale silnik wkręca się na pełne obroty, także uważam, że pompa jest sprawna. Po założeniu tej pompy w baku może ciśnienie też delikatnie podskoczy. Niektórzy mówili, że ta pompa jest głośna Magneti Marelli. Powiem wam, że chodzi tak samo jak ta stara. Nie patrzcie się tutaj, że się świeci Judasz, bo pompa w baku jest odpięta, także nie wskazuje teraz paliwa. Dobra, to czekamy na pompę. Założymy do baku, wtedy sprawdzimy, jakie będzie ciśnienie. Przed założeniem nowej pompy chciałem pokazać, że ta nowa pompa różni się od tej starej Pierburga. Jest mniejsza. Otwór na filterek, który zaciąga ropę z baku, jest też w innym miejscu, jest przesunięty. Jak widzicie, tutaj gniazda zasilające napięcie. Tu jest, w oryginalnej jest szerzej, w tej są wężej umieszczone. Zobaczymy, jak to będzie tam pasowało. Słuchajcie, przed wymianą tej pompy ciśnienie paliwa w impie wskazywało 2,70, 2,90, 2,50, tak skakało. Teraz sobie po wymianie sprawdzimy, jakie jest ciśnienie na pompie.
Jak widzicie, po wymianie pompy w baku ciśnienie wynosi 3,74 mbara, 3,76. Powiem wam tylko tyle, że jak uruchomiłem samochód na krótko na samej pompie progowej, to ciśnienie było w granicach 3,55, 3,56. Także pompa w baku również dopompowuje ciśnienie i zwiększa je. Patrzcie, co się stało. Chciałem wam pokazać jeszcze, czy ciśnienie wzrośnie, jak zacisnę kombinerkami za tym zaworkiem. Zacisłem zaworek. Zobaczyłem na impie, wskazało 4,25 mbara. Ciśnienie wzrosło tak jak poprzednim razem. No i wywaliło po prostu wężyk z filtra. Także nie róbcie takich rzeczy. Nie kombinujcie z tym zaworkiem. Zaworek na pewno też jest sprawny.